Właśnie przy lockingu, panowie, przy lockingu nie musi być mocne kopnięcie. Szczególnie jak walczycie, tak jak w K jeden, bez piszczeli. Piszczel jest grubą, twardą kością. Do tego jeszcze to jest taki stożek. Więc jak to dobrze wejdzie, tak jak tam pokazałem. Hop, na środek, na początek, tutaj, to od razu. Mówię wam, wyślę wam walkę Tomka Makowskiego dwoma czy trzema lukasami. Chyba Holendra albo tak jak kurwa posadził. Lecimy.
Kto pierwszy?
Ty.
Nie.
Stój. Zobacz, ręce masz tak. W tym samym miejscu, tylko tu. I nie skacz tyle. A jeszcze jedna rzecz, panowie, nie skaczemy. W boksie możecie, tu nie skaczemy. Jedno kopnięcie i tu. Obydwie nogi macie w powietrzu, nie jesteście stabilni. Podchodzimy sobie. Hop. To nie jest light contact. W light kontakcie albo w semi, że tylko jest akcja taka, że hop, hop, trafiłem, sędzia przerywa punkt, to możecie, ale tu czy w full kontakcie stabilność przede wszystkim. Lecimy. Ty. Pięknie.
Sorry.
Stój. Prawa ręka. Przede wszystkim prawa, no.
Tak?
No.
A nie trafił mnie to.
O kurwa, nie tak mocno. Widzisz, co robię? Po co ta ręka? Że jakbyś chciał się zbliżyć serią, to się nadziewasz.
No, no to sam punkt.
Patrzcie jeszcze, zobaczcie jeszcze na to. To, co wam zawsze mówiłem. Hop. Tak, głowa jest cały czas w dół. I teraz kopnąć. Hop. Ręka do przodu, że nawet jak on by chciał skrócić dystans, zaatakować, bo ręce mamy szybsze niż nogi, tak? No to on się nadziewa na cios. Ja nawet jak dostanę, polecę do tyłu, ale asekuracja jest jakaś. Więc możecie tu, ale jestem zwolennikiem, że już w kopnięciu przy lokasie wypy-, <clears throat> wypycham rękę, szczególnie, że na przykład podchodzę jakąś akcję, hop, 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 bo jak już go raz, drugi i widzę, że on kuleje, to wtedy mogę zaryzykować. Ale to wszystko musicie wyczuć, to wszystko z czasem przychodzi. Następny. Zmiana, zmiana, zmiana.
Teraz jeszcze zobaczcie, jeszcze jedno, tylko <clears throat> bez, <clears throat> bez piszczeli, bez chodzenia jeszcze tego nie robimy. Kopiesz lokasa. Hop. Nie bokiem, bo piszczel to jest, tak jak mówię, stożek. Ta boczna kość, jak jecie kurczaka, zawsze jest e, w kitce kurczaka taka cieniutka kość. To ta też jest płaska, cienka, płaska. Źle przyjmiecie, zobaczcie. Sześć miesięcy nauki chodzenia, kość strzałkowa złamana, oderwana od kostki, zerwany Achilles, sześć do dziewięciu miesięcy uczcie się na nowo chodzić. Więc piszczel o piszczel. To, że boli, to boli. Ale to, to okostna się obije, zrobi się narośl, mikropęknięcia też nie na hamca, wałkiem. Nic takiego jak kurwa niektórzy mówią wałkiem. Dobra, Tajowie to robią. Ale oni mają biedę, oni kurwa żyją z tego, że idą się napierdalać na stadion, tak? <clears throat> A zawodnicy, zobaczcie, że niektórzy kurwa, e, jak sobie znajdziecie te obozy kampy, e, tam treningi w Tajlandii są stary chłop, ale okazuje się, że on ma trzydzieści parę lat. Bo kurwa już tak jest rozpierdolony, to co on? Najważniejsze jest zdrowie. Albo przyjmujecie tu na mięsień, albo pisze o pisze. Nie tak, bo połamane. I po prostu kopiecie worek twardy, czy to co pokazywałem w oponę, ale nie masować, nie obijać sobie tego. Mikro pęknięcie to tak samo jak szybę, tak? Na przykład w aucie rzucicie dużym kamieniem, wyjebiecie, tak? A małym kamieniem nie, ale są jakieś tam pęknięcia, pęknięcia, tu się zrobi jakiś tam e, pajęczynka czy coś i ona już łatwiej pęka. Tak samo no, e, kości. Te mikropęknięcia, one przez jakiś czas e, mikropęknięcie się robi, wyleczysz to, narasta, to tak jak spaw, że jest jeszcze twardsze, ale do pewnego momentu. A nigdy nie wyczujecie tego momentu. Lecimy. Stój, nie rusz się, nie rusz się. A widzisz, już schowałem. Nie tak. Tu. Te takie zabawy to kurwa, e, też wam mm, <clears throat> walkę Makowskiego pokażę też. W Tajlandii o Mistrzostwo Świata.
Ty się przyjeżdżaj, to mówi, no.
Tak chodzi. On kurwa technikami bokserskimi się wbił, rozpierdolił Taja w, w Tajlandii w pierwszej rundzie.
Koło skrętu. Na całej stopie nie ma kopnięcia. Pięta idzie do przodu, skręca się. Tak jakbyś chciał, zobacz, tak jakbyś chciał przeciąć to. Hop.
A to trzeba kolano najpierw do przodu.
Kolano do przodu, nie bokiem, bo jeszcze raz. Widzisz? Ja cię już zdążę kopnąć. Nie z boku. Kolano idzie do przodu i dopiero skręt.
To jest git? To to stary się bardziej chudych, nie?
Patrz.
I to była też chyba nie?
Kolano. Hop.
No nie wiem, tu mnie bardziej boli, o.
Jeszcze jak masz tak jak ty jesteś jeszcze, to zajebiście będzie hop.
No. O, tu, gdzie mnie bardziej boli.
I ciągniesz jeszcze. Druga noga. Przednia. Podchodzę sobie bliżej.
I tutaj, tak?
Tak. Nie. Hop. Odchylam się. Tu jest ważne, żeby była ta dźwignia. Hop. Do tyłu. Ja ci...
No.
Patrz. Znowu zrobiłeś coś takiego. Hop. I noga ci tam gdzieś poszła. Do przodu.
Weszło.
I uciekaj.
Weszło.
Stój. Stój. Do przodu. Hop. I nie prostuj całkiem nogi, bo jak ja zrobię obronę, kolano sobie złamiesz. Tu króciutko. Hop. Hop. I teraz co najgorsze robisz?
Na kolano to.
Patrzcie, co on najgorsze robi. No, kopiesz. Zobaczcie, stój, stój. Stoję, no. Teraz jeszcze raz, no to dobrze. Hop. Teraz dobrze. Hop, no dalej. Dobrze robię. I poprawił się. A zobaczcie, co on robi. Chcę kopnąć w tą nogę. I tu jestem frontalnie. Hop, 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 kopię. <clears throat> Ty sobie też tak robisz, Paweł. Chcę kopnąć tu, niewygodnie mi jest tu. Idę na to. Zobaczcie, na silniejszą rękę, silniejszą nogę. Tak jak jestem, muszę znaleźć tak jak jestem miejsce, a najwyżej sobie robię skręt, hop, żeby była. Dobra?
Mhm. Proste. Prosty? Nie wiem, git jak to.
Puf! Mówiłem, podchodzisz do mnie, rozluźniasz się, patrz. Kopiesz i podchodzisz tak ręce. Tu najpierw myślisz o swoim zdrowiu, o swoim bezpieczeństwie. Zmiana, następny.